Uwaga, uwaga! Książka o moich przygodach z kolejną nagrodą. Tak, dobrze słyszeliście. Dziś znowu miałem przyjemność odebrać statuetkę, ale o tym na końcu filmu. Zaobserwuj mój profil, bo jeżdżę po całej Polsce i może wkrótce będę nadawał z twojego miasta. Napisz w komentarzu, gdzie powinienem przyjechać. A zanim opowiem o nagrodzie. Kolejny dzień na Śląsku upłynął nam na warsztatach w Katowicach. Rano odwiedziliśmy dzieci z filii numer dwadzieścia trzy w bibliotece. Było quizowo i literacko, jak zawsze, kiedy z dziećmi czytamy moje przygody i bawimy się kartami psich emocji. Dzieciaki były tak miłe, że z przyjemnością leżałem sobie między nimi. A co do nagrody? Odwiedziliśmy naszego partnera medialnego Granice kropka p l i odebraliśmy statuetkę za najlepszą książkę dla dzieci w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Moja książka Precel i nowi koledzy zrobiła furorę. Jestem z tego mega dumny, ale niestety nagrody nie da się zjeść. Próbowałem. Elo!